Come on.
Witam wszystkich. Mam nadzieję, że uda mi się dać wam jakieś pierwsze wskazówki, jak to można poprowadzić. Dziękuję za poprzednią prezentację, będę nawiązywać też do niej. Wiele rzeczy się powtarza i dużo, dużo wspólnych rzeczy. A troszeczkę o mnie, jestem z Gdańska, moim hobby jest kitesurfing. Zazdroszczę wam statystyk wiatrowych tutaj w Mielnie. Wspaniałe, wspaniałe warunki. Są jacyś kitesurferzy? Super. Byłeś w Gdzie? Pracuję w firmie Goyello. Jesteśmy firmą informatyczną świadczącą usługi outsourcingowe dla firm z całego świata, polsko-holenderską firmą. Mamy biura w Holandii, w Gdańsku, także w Koszalinie. Pracujemy w metodyce Agile, w której czujemy się bardzo silni i sprawdza się to w naszych projektach, jak też dla nas, jak i dla naszych klientów. Będę dzisiaj mówić o e-commerce. Goyello posiada własną linię własnych produktów. Jednym z tych produktów jest Webmerz. Jest to platforma e-commerce'owa wykorzystywana w Polsce, w Europie, na całym świecie, między innymi nawet na Karaibach, na Curaçao. Sklepy, które mieliście okazję może widzieć funkcjonujące na tej platformie, między innymi to jest sklep Eurowizji, oficjalny fanshop. Nie wiem, czy są fani Eurowizji tutaj. <laughs> I w trakcie prezentacji będę nawiązywać do startupu, który powstał w ramach Goyello. Między innymi jest to Find Local Gift, o którym będę wam opowiadać krok po kroku w czasie prezentacji tak naprawdę. Czyli już wiemy z poprzedniej prezentacji, że wiecie, co to jest e-commerce. Większość z nas na pewno jest klientami, coś kupiła. Mam pytanie, czy ktoś z was prowadzi sklep może e-commerce? Czy jesteście właścicielami sklepu? Czy stoicie po tej drugiej stronie? Liczyłem, że będzie więcej osób, ale chciałem będę was przekonywać do tego, że jest to świetna sprawa i jest na to wielki potencjał. Zaczynając od paru zachęcających faktów o e-commerce w Polsce, w 2013 mieliśmy najwyższy wzrost sprzedaży online w Europie.
23%. Jest to naprawdę bardzo dobry wynik, więc nadganiamy, nadganiamy. Wychodzi to nam dosyć dobrze. Nie jest to może wielki sukces na skalę Europy, ponieważ Wielka Brytania, która odnotowała 16% wzrost, jednak wartość tego rynku w Wielkiej Brytanii jest prawie ponad dziesięciokrotnie wyższa. Ponad 9 milionów kupujących, czyli na kraj, który ma niecałe 40 milionów obywateli, 9 milionów klientów, jest to całkiem niezła liczba odbiorców, więc jest bardzo dobry potencjał oraz coś, co wskazuje na to, że to się będzie, w jakim kierunku to będzie się rozwijać. Dopiero 1,7% udziału sprzedaży w całkowitym obrocie przedsiębiorstw to jest sprzedaż online. Więc jesteśmy naprawdę na samym początku tej przygody i jest przed nami po prostu jest świetlana przyszłość i idzie to w naprawdę dobrym kierunku. Zaczynając od realizacji e-commerce'a, czyli chciałbym, żeby to nie były czyste statystyki, tylko postarajmy się sami razem jakby wymyśleć pomysł jakiś, zacznijmy coś sprzedawać online. Chciałem was się zapytać, czy macie jakiś przykład pamiątki z Koszalina? Coś, co mógłbym zabrać ze sobą do Gdańska dla moich kolegów w pracy. Browar jest ekstra, to tak. Ale przygotowywałem się trochę i parę dni temu zacząłem robić research. Znalazłem bardzo fajny produkt. Widziałem tutaj jakby fundacja, która tak, Made in Koszalin. Jest to coś podobnego. Znalazłem świetny bryloczek, który w maju został ogłoszone wyniki przez Urząd Miasta chyba w Koszalinie na pamiątkę z Koszalina. Wygrał bardzo fajny pomysł, przesuwny brelok. Bardzo mi się podoba, chętnie bym go zamówił. Wydaje mi się, że koszty przesyłki też takiego przedmiotu byłyby dosyć niskie, ponieważ jest to kształtów kompaktowych. Niestety mam taki problem, że nie mogę go nigdzie znaleźć. Więc jest produkt, jestem pierwszym klientem i niestety mam problem, żeby kupić to, chyba że wiecie, że on jest w sprzedaży. A widzieliście? Wiedzieliście o tym? No ale jest to, dla mnie by to była pamiątka z Koszalina, na pewno. I bezpiecznie by do mnie dotarła pewnie niż pyszny trunek tutaj z pokoju obok. Nawiązując do tego, Find Local Gift się narodził.
Jak takie pomysły powstają? Tak jak kolega tutaj też powiedział, pomysły rzadko kiedy powstają w zaciszu swojego biura, w pokoju, gdzie pracujemy, w biurze. Warto wyjść, warto się spotykać z ludźmi, warto rozmawiać, warto dzielić się swoimi problemami, czymś, co tak naprawdę nas denerwuje, czymś, co wydaje nam się, że możemy zrobić lepiej i coś, co tak naprawdę wpadamy na jakiś pomysł, jak to można byłoby zrobić lepiej. Więc podczas takiego też spotkania nieformalnego, byle nie byle w Starbucksie, który jest mocno przereklamowany oraz proces skomplikowany zamawiania kawy tam jest czasami nie do przejścia i nie do powtórzenia. Jednak miejsce publiczne, tak jak tutaj też ten browar, jest świetną okazją, żeby rozmawiając ze znajomym, nieformalnie wpaść na świetny pomysł tak naprawdę. Rozwiązujemy wspólny problem własnymi siłami, czyli co jest też ważne, mamy rozwiązanie. Ktoś w przypadku Find Local Gifta, Goyello, posiada platformę e-commerce'ową, czyli jeszcze raz może zacznę od samego pomysłu Find Local Gift. Problem powstał taki, że firma jako firma międzynarodowa informatyczna współpracujemy z klientami za granicą i nie wiemy, co im dać na Boże Narodzenie. Problem bardzo trywialny, ale nie było rozwiązania. Rozwiązaniem było wizyta w galerii handlowej oraz kupno czegoś, co tak naprawdę jest produkowane w jakiejś firmie sieciowej. Po drugiej stronie stołu siedziała osoba, która prowadzi przewodnik turystyczny na Europę, In Your Pocket, która ma świetną siatkę osób odpowiedzialnych za informację turystyczną w wielu krajach Europy, która stwierdziła, że też rzeczywiście są sklepy turystyczne, które posiadają swoje lokalizacje na Starym Mieście bądź też gdzie indziej, o których nikt tak naprawdę nic w internecie nie wie. Więc nie było rozwiązania, jak kupić pamiątkę, jak znaleźć tą pamiątkę, jak ją kupić, jak ją dostarczyć do odbiorcy. Find Local Gift zaczął ten pomysł realizować. Wynikiem tego spotkania powstała definicja pierwszych kroków, pierwszych założeń tego przedsięwzięcia. Czy ktoś wie może, co to jest? To jest coś, co znacznie upraszcza życie przedsiębiorcom na początku. Większość z Was zapewne miała do czynienia z czymś takim jak biznesplan, coś, co ma 40 stron, 40 tabelek w Excelu i dane wyssane z palca. Bardzo często po to tylko, żeby dział księgowości gdzieś był zadowolony.
To jest tak zwany Lean Canvas. To jest, nazywam to biznesplanem na jednej kartce A4. To jest coś, co na koniec takiego spotkania możemy stworzyć, możemy napisać sobie na kartce A4, określając poszczególne etapy naszego pomysłu, założenia tego pomysłu, wartości, co będziemy oferować, komu będziemy oferować. Zaraz więcej o tym powiem jeszcze, jak to będziemy realizować, jakie będą koszty naszego przedsięwzięcia, jak będziemy zarabiać. Ogromną zaletą tego jest, że to jest do uzupełnienia tak naprawdę w pół godziny oraz jest to bardzo łatwe do modyfikacji. Coś, o czym zaraz będę dalej mówić. Jest to coś, na co możemy spojrzeć kolejnego dnia rano, kiedy ochłoniemy, kiedy jesteśmy po tej burzy mózgów z dnia poprzedniego, kiedy mieliśmy świetny pomysł i już byliśmy przekonani, że podbijemy cały świat. Rano możemy spojrzeć na to z chłodną głową i popatrzeć, czy to się zgadza. Jeżeli się nie zgadza, jesteśmy w stanie na to nanieść kolejne poprawki i przedyskutować to w dalszym ciągu, czyli czy to ma dalej sens, zanim zaczniemy to robić. Czyli co muszę wiedzieć? Jaki problem rozwiązuję? Z Find Local Giftem chcieliśmy rozwiązać problem dostępności online produktów, które są niedostępne aktualnie na rynku. Są to pamiątki, są to rękodzieła, które są dostępne tylko w danej lokalizacji turystycznej. Naszym pierwszym miastem był Gdańsk. Kontakty osobiste tutaj były bardzo istotne, jako że wiedzieliśmy, że są ludzie, którzy produkują świetne rzeczy, które wystawiają w swoim sklepie na Starym Mieście, są zajęci produkcją tych rzeczy i tylko tyle, czyli po prostu mają świetny produkt, a my jaki problem rozwiążemy? My zaproponujemy ten produkt, żeby był dostępny na całym świecie. Kogo dotyczy ten problem? Problem ten dotyczył na początku nas jako przedsiębiorstwa współpracującego z klientami zagranicznymi. Jednak jak się dowiedzieliśmy podczas tego spotkania, problem dotyczył ten też turystów. Turystów zagranicznych, którzy przyjeżdżali do Gdańska, wyjeżdżali z tego Gdańska i później wyjeżdżali z pustymi rękoma tak naprawdę, bez żadnych pamiątek. Czyli mieliśmy dwie grupy odbiorców, kogo dotyczył ten problem? Przedsiębiorca oraz osoba indywidualna, turysta. W jaki sposób pomogę moim partnerom? Jest to tyle istotne, że bez partnerów, jeżeli ta pamiątka z Koszalina okaże się, że był konkurs, została wyłoniona świetna nagroda, jednak ona jest niedostępna, na przykład teraz może to stanowić na początku pewien problem. Czyli, ale jak mogę pomóc moim partnerom w Find Local Gifcie? Zdjęliśmy Obciążenie tak naprawdę zdjęliśmy wymaganie dla naszych partnerów, dla producentów pamiątek, to w jaki sposób oni mają wejść na rynek e-commerce. Oni nic na ten temat nie wiedzą, oni są świetni w tym, co robią, robią swoje niepowtarzalne rękodzieła, jednak to, co się dzieje w internecie, jest dla nich obce, jest to dla nich, wydaje się, nieznajome i niebezpieczne. Jak my im pomogliśmy, my im zaoferowaliśmy konsultacje, zaoferowaliśmy im profesjonalne zdjęcia, pomoc, jak opisywać te produkty, pomoc w tłumaczeniach opisów tych produktów oraz zamieszczamy te produkty online dla nich. Co oni dzięki temu mają? Ich produkt zaistniał w tym momencie w internecie, czyli jesteśmy dla nich wartością dodaną, my od nich nie pobieramy żadnych pieniędzy, rozliczamy się z nimi w momencie sprzedaży, po prostu pobierając prowizję, więc oni dopóki nie rozpocznie, nie zakończy się sprzedaż, oni nic nie ryzykują, oprócz tego, że są widoczni online i są widoczni online i po prostu ludzie na świecie są w stanie się od nich coś dowiedzieć. Jakie koszty poniosą oraz na jakie zyski liczę? Oczywiście, jak na prezentacji wcześniej, jakie zyski liczę. Ważna jest satysfakcja, bardzo ważna jest satysfakcja, jednak żeby pomysł, żeby przedsięwzięcie było w stanie opłacić rachunki, marketing, inne rzeczy, zyski są potrzebne, nie przeskoczymy niektórych rzeczy. Na początek bardzo istotne są koszty, musimy wiedzieć też, na jakie koszty jesteśmy w stanie sobie pozwolić, jak zaspokoimy te koszty. Oraz bardzo ważna rzecz, jaką unikalną wartość zaoferuje mój produkt. Co się stanie, jeżeli ktoś siedział na tym spotkaniu stolik obok nas i usłyszał to wszystko, o czym my mówimy, ma jednak czterokrotnie większy budżet i jest w stanie to szybciej zrobić tak naprawdę i lepiej to zrobić. Musimy wiedzieć też, gdzie są silne strony naszego produktu. W naszym przypadku bardzo silną stroną była, jedną z silnych stron była współpraca z tym przewodnikiem turystycznym, który po prostu dostarczył nam na początku wielkiego przyspieszenia, dając kontakty od razu z dostawcami, którzy zaoferowali bardzo ciekawe produkty dla naszego serwisu. Co jest ważne w realizacji tego prototypu? Kolejna rzecz, do której będę nawiązywać z tak zwanego z Lean Startup, Lean Canvas. Nawiązuję po prostu do tej metodologii.
Dzielenie się pomysłem oraz konfrontacja prototypu z użytkownikami wymusza zmiany. Czyli jeżeli obudzimy się tego kolejnego dnia, spojrzymy na ten nasz Lean Canvas, na ten nasz biznesplan na jednej kartce A4, stwierdzimy, że wczoraj to miało największy sens na świecie, ale dzisiaj to już nie ma sensu tak naprawdę. Nie musimy tworzyć wszystkiego od początku, wystarczy, że zmienimy w jednym miejscu to i zobaczymy, jaki to ma wpływ na inne rzeczy, które to otaczają, jaki to ma wpływ na zyski, na koszty, na współpracę z partnerami, na unikalną wartość tego produktu. Czyli jeżeli zrobimy to inaczej, jeżeli zrobimy to od takiej strony, że określimy dokładny plan, specyfikację naszego produktu, zaczniemy to robić, zaczniemy to rozwijać, wszelkie zmiany, jeżeli to okaże się, że po 3 miesiącach ten produkt puścimy live, okaże się, że on się nie przyjmuje, wtedy niestety mamy problem, ponieważ przez 3 miesiące jesteśmy 3 miesiące do tyłu. Ponieśliśmy bardzo duże koszty, ponieśliśmy bardzo dużo czasu na coś, co tak naprawdę się nie przyjmuje. Jest to minimum viable product. Może to być na samym początku równie dobrze karton, który jest pomalowany, który postawimy w miejscu publicznym. Chodzi o to, żeby wzbudzać u ludzi emocje. Jeżeli mamy pomysł, żeby coś stworzyć, naszym pierwszym prototypem może być coś bardzo prymitywnego, które ma wzbudzić po prostu emocje u ludzi. Musimy zobaczyć, czy ktoś obok tego się zatrzyma, czy ktoś przeczyta, co jest napisane na tym kartonie, czy po prostu wszyscy będą przechodzić dalej, nie zauważając tego. To znaczy, że coś jest nie tak i my już jesteśmy to w stanie stwierdzić na samym początku naszej przygody z danym pomysłem. A czy ktoś słyszał o tym? MVP? Polecam gorąco książkę Erika Riesa, Lean Startup, nawiązując właśnie do tej metodologii. A dobra, od czego zacząć tak naprawdę? Ktoś może się też zapytać. Czyli mam pomysł, mam Lean Canvas, ma to dla mnie ręce i nogi, ma to sens, więc zakasam rękawy i biorę się od dzisiaj za realizację mojego pomysłu. Siadam do biurka, zastanawiam się, czy co mam stworzyć specyfikację, czy mam stworzyć architekturę, czy mam teraz dyskutować, jaką technologię wykorzystywać, czy mam się zastanawiać, kto to dla mnie tak naprawdę zrobi, czy ja jestem w stanie sam to zrobić. Czy mam analizować rynki, czy mam czytać najmądrzejsze statystyki. Jest to bardzo istotne, jednak według mnie warto zacząć jak najprościej. Warto zacząć od landing page'a, który tak naprawdę na jednej stronie przekażmy hasło naszego pomysłu i przekażmy dwie informacje dla użytkowników. Czy jesteś tym zainteresowany, czy nie jesteś tym zainteresowany. Jeśli ktoś jest tym zainteresowany, poproście go o e-maila. Będzie to osoba po prostu, którą jest to twój beta tester, jest to osoba, której uwagi docenisz bardzo. Czyli landing page, on od początku może być. Landing page można stworzyć w parę godzin, można zacząć go promować, można zacząć go wysyłać do znajomych.
Można zacząć weryfikować rynek tak naprawdę. Można weryfikować swój pomysł. Jeszcze lepszą rzeczą jest ankieta, jednak nikt nie lubi wypełniać ankiet tak naprawdę. Jeżeli mamy bezinteresownie wypełnić ankietę, jest to dla nas jeszcze bardzo często problematyczne, ponieważ jest to czasochłonne i nie wiemy tak naprawdę, co z tego będzie. Coś, co ja preferuję, jest to też networking. Są to spotkania, jest to rozmowa z ludźmi, jest to dzielenie się tym, co my mamy na myśli i weryfikacja, co inni myślą o tym. Jeżeli nikomu się to nie podoba, znaczy, że coś muszę zmienić w moim podejściu, w moim pomyśle tak naprawdę. Jeżeli się komuś to podoba, staramy się to drążyć, staramy się tą osobę zaangażować, staramy się jak najwięcej z tej osoby wydobyć, co on myśli o tym pomyśle. Czyli spotkania ludzkie są bardzo istotne. Potrafią nam zaoszczędzić bardzo dużo czasu, bardzo dużo budżetu. A jak dużo czasu powinienem nad tym spędzić? Według mnie, jeżeli zdaję sobie sprawę, że jest tu bardzo dużo programistów, ale ja uważam, że spędzić, też jestem programistą, ale żeby spędzić jak najmniej czasu na developmencie na początku tak naprawdę. Oczywiście produkt musi być dopracowany, produkt musi działać, produkt nie może nie spełniać podstawowych założeń, które sobie określimy. Jednak według mnie spędzić jak najmniej czasu na developmencie, żeby dzielić się z ludźmi tym pomysłem i badać, czy to jest coś, co jest ludziom potrzebne. Czyli MVP, jak najszybciej iść live. Wiem, że każdy z nas, jeżeli to jest wasz pomysł, staracie się, żeby ten pomysł był jak najbardziej dopracowany, żeby wydaje wam się, że wszystkie funkcjonalności będą bardzo przydatne i bardzo ciężko jest się rozstać z niektórymi funkcjonalnościami, bo myślicie, że bez tej funkcjonalności ten produkt nie będzie spełniać tych wymagań. To jest bez sensu. Nie bójcie się tego, pójść, zachęcam, żeby iść live jak najszybciej, żeby zweryfikować to, czy to się przydaje, czy są odbiorcy do tego produktu. Beta testerzy, tak jak na początku mówiłem, bardzo ważne źródło informacji, które daje nam wam prawdziwy feedback. Ja uważam, że jeżeli z czymkolwiek pójdziecie live, poniesiecie porażkę, czy nie poniesiecie porażki, odnosicie sukces, ponieważ tak naprawdę idziecie swoją ścieżką i próbujecie dotrzeć do celu prędzej czy później tak naprawdę to się uda. Eksperyment, który możemy spróbować zrobić, czyli to jest, będę wracać do tego przedmiotu, ponieważ jest to coś bardzo mi bliskiego w nawiązaniu do Find Local Gifta, czyli to jest brelok, kostka tworząca wzór koszalina. Czyli jak zacząć tak naprawdę? Zacząłbym od dostępności i weryfikacji produktu. Czyli czy jest producent, czyli prawa licencyjne, tak? Był to konkurs stworzony przez miasto, więc jest to wszystko oficjalne. Ktoś to stworzył, ktoś ma do tego prawa licencyjne. Pytanie, kto to ma, czy można to produkować.
Następnie zweryfikować, czy są odbiorcy, czyli można, określając już, weryfikując, że ten produkt jest dostępny i jest szansa na to, żeby to sprzedawać, nie musimy jeszcze budować całego sklepu, nie musimy budować całego procesu sprzedaży, nawiązując kontakty z pośrednikami płatności, z wysyłkami, z firmami realizującymi wysyłki, czyli z całą logistyką. Możemy zacząć na forach pisać, w mediach społecznościowych, czy ktoś jest zainteresowany kupnem tego przedmiotu. Możemy też określić warunki sprzedaży tego, czyli możemy stwierdzić, że możemy wysłać ten produkt na cały świat za 20 zł na przykład i od razu sprzedajemy produkt z ofertą dostawy na cały świat i patrzymy, czy mamy jakieś zamówienia. Jeżeli okaże się, że ktoś jest tym zainteresowany, że mamy feedback, możemy wdrożyć, wdrażamy. Aktualnie przy rozwiązaniach e-commerce'owych sama realizacja sklepu w bardzo podstawowym funkcjonalności, wdrożenie płatności PayPala bądź też innych zajmuje naprawdę parę godzin, więc to nie stanowi żadnego problemu. Wysyłka na początku można to realizować po amatorsku, jednak zdobywamy pierwsze doświadczenie, nie inwestujemy dużej ilości czasu i pieniędzy, weryfikujemy, kto kupuje tak naprawdę, jak nasz produkt się sprzedaje. Tym samym tworzymy marketing pod tych ludzi. Pierwsi klienci dają nam pierwszy prawdziwy feedback, tworzymy pod ten feedback marketing, plany reklamowe, sprzedażowe oraz się rozwijamy. Czyli zastanawiamy się, czy z Koszalina może być więcej pamiątek, czy sprawdzamy, czy taka pamiątka może być wykonana dla innego miasta. A motto, które bardzo lubię, startupy umierają nie z powodu braku produktu, ponieważ widzimy na przykład z tą kostką z Koszalina jest produkt, ale z powodu tak naprawdę braku produktu, którego potrzebują klienci. Jeżeli nam się okaże, że nikt tego nie chce kupić, my zainwestujemy dużo czasu, zrealizujemy produkt, który nie znajdzie swojego odbiorcy. A to jest coś, co też istotne, ponieważ skąd wziąć czas na przykład na realizację takich produktów. Find Local Gift został rozwinięty w ramach Goyello, gdzieś, gdzie jest bardzo ważne, żeby spotkać się z kimś, kto tak naprawdę powie nam, jak takie rzeczy się realizuje, czyli od czego zacząć, jak to zweryfikować, jak tą ścieżkę sprzedaży, realizacji własnego pomysłu poprowadzić. Partner taki, który da ze sobą troszeczkę też wsparcia technologicznego, merytorycznego, jest bardzo istotny i potrafi doprowadzić do sukcesu. Dziękuję wszystkim.